Cześć! Znajdujemy się na południu województwa kujawsko-pomorskiego, gdzie dziś będziemy realizować odcinek poświęcony zbiorowi kukurydzy na kiszonkę. Zapraszam! Szacuje się, że w Polsce zasiane jest około milion dwieście tysięcy hektarów kukurydzy, z czego około czterdzieści pięć procent stanowi kukurydza z przeznaczeniem na kiszonkę. I właśnie przełom sierpnia i września to czas, w którym zbieramy kukurydzę na kiszonkę. Trafiliśmy do jednego z gospodarstw, które znajduje się nieopodal Lubostronia, gdzie się właśnie znajdujemy. A za moimi plecami możecie zobaczyć piękny pałac z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Aby uzyskać jak najlepsze parametry kukurydzy na kiszonkę, ważny jest moment zbioru. Jak go prawidłowo określić?
Praktycznym elementem jest dojrzałość ziarna, którą bardzo łatwo możemy sobie zbadać na polu. Po przełamaniu kolby możemy ocenić sobie tak zwaną linię mleczną na ziarniaku, która powinna być w połowie bądź trzy czwarte długości ziarna, patrząc od zewnętrznej strony tego ziarniaka, czyli od, od, od zewnątrz, nie od środka kolby. Oczywiście taka kiszonka w takim bardzo jakby odpowiednim momencie do zbioru powinna zawierać trzydzieści do trzydziestu pięciu procent suchej masy w całej roślinie. Wówczas ta skrobia, czy poziom skrobi w tym ziarnie również jest na poziomie około trzydziestu procent. Jest taki parametr, który możemy sobie odczytać z doświadczeń coborowskich, na przykład z sieci ogólnopolskiej, który mówi nam o tym, jaki mamy udział suchej masy kolb w plonie ogólnym suchej masy. I ten parametr powinien być nie mniej jak pięćdziesiąt procent, czyli krótko mówiąc, po odciągnięciu wody w suchej masie całej rośliny, udział tego ziarna powinien być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w stosunku do, do części tej zielonej, tak, całej, całej rośliny. E, oczywiście mamy odmiany, które takie no super już kiszonkarskie, które ten parametr mają na, na wysokim poziomie między pięćdziesiąt dwa nawet do pięćdziesiąt siedem procent ten udział suchej masy kolb ziarna w tej zakiszanej masie może, może wynosić. Kolejnym takim elementem, który, który ma znaczenie w sporządzaniu kiszonek, to jest też sam zbiór, tak? Sam zbiór, ustawienie maszyny. Chodzi o to, żeby po prostu ta sieczka była odpowiednio pocięta na odpowiednią długość. Maszyna podczas zbioru kukurydzy powinna być ustawiona, powinna dawać nam sieczkę, czy produkować sieczkę o długości, o fragmenty o długości od zero przecinek osiem do jednego centymetra. Wówczas mamy tą pewność, że ta kiszonka na silosie zostanie odpowiednio ubita, ugniecona, że wyciśniemy z niej powietrze w maksymalnym stopniu.
Ponieważ do takiego dobrej kiszonki potrzebujemy warunków beztlenowych do wytworzenia właśnie fermentacji mlekowej, która ma wpływ na, na dobrą jakość zakiszania. Oczywiście, tak jak powiedziałem, wczesność, czyli V O, tak, mamy z różnych grup wczesności odmiany kiszonkowe, od tych najwcześniejszych, czyli dwieście dwadzieścia, do tych najpóźniejszych dwieście siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt nawet. Mówię tutaj różnie, w zależności od w jakim miejscu czy terenie Polski się znajdujemy. Ale też taki ważny czynnik, myślę, Stay Green, który pozwala nam też, to jest taka cecha, która pozwala nam utrzymać zieloność części wegetatywnej praktycznie do momentu zbioru. Chodzi też o to, żeby po prostu ta roślina nam no, zbyt wcześnie nie zaschła, żeby tej suchej masy nie była zbyt duży poziom, żeby nie był zbyt duży poziom, po, ponieważ utrudnia nam to jakby formowanie i ugniatanie pryzmy, tak, na kopcach, wiadomo, te, te, chodzi o te wspomniane wcześniej warunki, stworzenie tych warunków beztlenowych, tak. Jeżeli ta roślina jest w tej odpowiedniej e, suchej masie między trzydzieści a trzydzieści pięć procent, to dogniecenie jest tym lepsze na, na pryzmie, na, na kopcu.
Jakie to są najczęściej popełniane błędy przez rolników w kontekście uprawy kukurydzy na kiszonkę?
Myślę, że oprócz zbyt wczesnego terminu siewu, gdzie ja zauważam osobiście, jest tendencja do wcześniejszych siewów, to wiele gospodarstw uważam jednak, że sieje kukurydzę zbyt wcześnie, co wiąże się później z problemami, jeżeli chodzi około powschodowymi, tak, około w tym, w tym czasie, kiedy, tak, kiedy rośliny muszą rosnąć, to, to zbyt chłodna gleba po prostu uniemożliwia to roślinom i te wschody później mamy często nierównomierne.
Przymrozków.
Ale wracając do, do, do pytania i do samej, samego sedna jakby tutaj tematu tego kiszonkowego, to uważam też, że nie, często nieodpowiednia faza zbioru, termin zbioru, tak, co wiąże się z zbyt późny, przedłużenie zbyt późny, co też pojawiają się często problemy, nieuszkodzone ziarno, które mm, przelatuje gdzieś przez maszynę w całej masie, ponieważ jest zbyt twarde, no i oczywiście zbyt wysoka e, zawartość suchej masy, co utrudnia nam później ugniatanie i sporządzanie kiszonki na e, silosie.
Zbyt wczesny czy zbyt późny? W podejmowaniu decyzji w doborze odpowiedniej odmiany, na co warto zwracać uwagę?
Myślę, że powinny być to odmiany, które Cechują się wysokim plonem świeżej masy z hektara, tak jak to na przykład odmiana E S Archimedes. Odmiany, które świetnie adaptują się do różnych stanowisk. Takimi odmianami są przeważnie mieszańce trójliniowe. Odmiana, która ma dobry stay green, która ma wysoki udział ziarna, czyli dużą kolbę.
Sezon dwa tysiące dwudziesty jak wygląda na tle poprzednich lat?
Myślę, że w tym roku generalnie sytuacja wygląda nieźle. Mieliśmy bardzo suchą wiosnę, praktycznie cała jesień do kwietnia panowała, można powiedzieć, w wielu rejonach Polski susza. Jak pamiętamy, siew kukurydzy odbywał się w warunkach naprawdę trudnych, było sucho i przede wszystkim były niskie temperatury dobowe, tak, średnie dobowe, co uniemożliwiało nam tak naprawdę określenie optymalnego terminu siewu. Ten siew warunkuje nam tak naprawdę temperatura gleby. Ta temperatura oczywiście w zależności od, od odmian, od odmiany czy od typu ziarna jest też różna i y, powinna wynosić minimum sześć osiem stopni Celsjusza do dwunastu w przypadku y, wysiewu odmian w typie ziarna dent. Tak? Także tutaj e, warto, warto przestrzegać tej temperatury gleby w warstwie siewnej, czyli na głębokość około e, sześciu do siedmiu centymetrów.
Aby to sprawdzić, mamy do tego term-, odpowiednie termometry, ale natura nam tutaj też przychodzi z pomocą.
Tak, oczywiście jest tak zwany kalendarz fenologiczny, to jest kwitnienie tarniny, mniszka lekarskiego i tutaj e, można się tym sugerować. Obrazowym sposobem jest wbicie na kilka dni, wstawienie na kilka dni termometru glebowego w glebę na tą warstwę siewną, ale praktyka często pokazuje co innego. Jak sąsiad pierwszy wyjedzie, to reszta, cała wieś już jedzie też.
Ale warto, żebyśmy tutaj zwrócili uwagę na ten aspekt, który jest na samym końcu, od którego bardzo wiele zależy, a chodzi o przygotowania i ugniecienie pryzmy.
<laughs> To, co obserwuję często w gospodarstwach podczas sporządzania kiszonki, oczywiście to jest, bym powiedział, największy, najwęższym gardłem w tym procesie jest samo formowanie i ugniatanie kopca czy pryzmy. Mamy sprzęt bardzo wydajny, więc jeżeli tym bardziej firma przyjeżdża na usługę zbioru takiej kiszonki, wiadomo, że tam nie ma czasu na nic i ten odbiór jest na tyle duży i szybko dostarczany na pryzmę, że tam często w tym momencie zachodzą poważne błędy, a mianowicie złe ugniecenie pryzmy, tak? Co wiąże się z w późniejszym etapie z, z rozwojem niepożądanych grzybów, pleśni, co oczywiście ma istotny wpływ na zdrowie zwierząt, głównie na ich rozród, bo w produkcji mleka to jest istotne. I tutaj właśnie, jak zauważam, to, to właśnie to formowanie pryzmy, równomierne rozprowadzenie tego materiału do zakiszania i przede wszystkim ubicie, ugniecenie pryzmy. To jest, uważam, bardzo ważny moment i element w, spo-, w sporządzaniu, ogólnie rzecz biorąc, kiszonki. Taka pryzma od rozpoczęcia do zakończenia powinna być formowana czy sporządzana przez około trzy dni maksymalnie. To oczywiście zależy od wielkości gospodarstwa i, i wielkości pryzm. Szczelnie okryta folią, obciążona, czy to workami z piaskiem, czy po prostu zwyczajnie, często jak to się odbywa, ziemią, oponami.
Oponami.
Tak, i, i po prostu po sześciu tygodniach otwierając taki silos mamy gotową kiszonkę i ona po prostu, dobra kiszonka to taka, którą jesteśmy w stanie sami posmakować.
Pogoda nam pozwoliła na to, aby wyjechać i zobaczyć, jak to wygląda w praktyce na polu.
Jesteśmy na plantacji kukurydzy e, pobliskiego gospodarstwa. Widzimy rośliny od dołu, liście, liście dolne są już pozasychane. E, widzimy, to jest w wyniku e, warunków, jakie, jakie były do tej pory. Sierpień był suchy, więc ta kukurydza w wielu miejscach, szczególnie na glebach mozaikowatych bądź słabszych, zaczęła nam jakby podsychać od dołu te liście, tak jak widzimy. Aczkolwiek sama roślina, jak widzimy, łodyga, liście yy, powyżej kolby yy, są dość mocno zielone. I jak patrzymy na kolbę, yy, to moim zdaniem jest jeszcze zbyt wczesny termin tych roślin, czy tej kukurydzy, czy tego pola do zbioru, tak? Yy, po przełamaniu yy, kolby możemy w bardzo łatwy sposób ocenić termin przydatności kukurydzy do zbioru. I tutaj mamy tą linię mleczną, która jest gdzieś, gdzieś w okolicach jednej czwartej dopiero, czy jednej trzeciej ziarniaka, jednej czwartej nawet. Minimum to jest takie na połowę, bądź najlepiej to jest trzy czwarte ta część skrobi takiej tak zwanej twardej, szklistej, gdzie, gdzie tak, wypełnia nam ziarno.
Wypełni nam ziarno.
Na tą chwilę jest jeszcze zbyt wczesna faza do zbioru. Mamy jeszcze skrobię na tyle niedojrzałą, że jest tutaj w dojrzałości powiedzmy późno mlecznej, wczesnowoskowej, ale widzimy, że jeszcze duża zawartość tej wody i tutaj ta skrobia jest na pewno niedojrzała.
Do tej pory skupialiśmy się przede wszystkim na kwestiach związanych z uprawą kukurydzy. Dziś mówiliśmy troszeczkę więcej o tym, jak z tego produktu przygotować idealne pożywienie dla bydła. Jak wygląda z plonem u Was? Piszcie w komentarzach. Tymczasem to wszystko i do zobaczenia w następnym Arze. Cześć!